Pamiętajcie Państwo, że tu dzisiaj w Nowej Hucie dzielimy się radością świąt. Ja chciałbym bardzo serdecznie także podziękować tym, którzy nam pomagają, harcerzom, wojsku, ale i również kuchni, która wydaje fantastyczne posiłki. Zapraszam jeszcze raz. Przybywajcie Państwo na Aleję Róż.
Impreza jest z inicjatywy radnych. Miasto finansuje to wydarzenie. Chcielibyśmy, aby wszyscy, którzy tutaj przyjdą, skorzystali przede wszystkim z takiego drobnego świątecznego poczęstunku, posłuchali wspaniałej świątecznej muzyki. Po prostu chcemy podzielić się tą radością przed zbliżającymi się świętami. Jest to bardzo ważne dla prezydenta miasta Krakowa, aby ta magia świąt w nadchodzącym czasie była szczególnie odczuwalna właśnie, i, ale przede wszystkim ze względu na trudny pandemiczny czas. Chcemy nadać temu spotkaniu taki wymiar integracyjny, aby społeczność romska e, mogła e, tutaj dla nas choćby nawet zaśpiewać, ponieważ tutaj za, za mną słychać właśnie artystów romskich, którzy pięknie ten czas umilają, śpiewając piękne polskie kolędy.
Bardzo nam na tym zależało, żeby się spotkać z mieszkańcami. Tutaj z kolegą radnym Stanisławem Morycem postanowiliśmy, że zaprosimy na plac centralny do Alei Róż naszych mieszkańców, tych, którzy będą chcieli przyjść i świętować razem z nami.